Cześć, witam w kolejnym odcinku. Czy wy lubicie ciasto ze śliwkami? Bo ja uwielbiam. Więc dzisiaj robię sobie ciasto właśnie z tymi owocami. Przepisik niesamowicie szybki, ale to, że szybki, nie oznacza, że niesmaczny. Więc wręcz przeciwnie, niesamowicie ciasto smaczne, aromatyczne, wilgotne, no same superlatywy. Tak więc kto chętny, lecimy z tematem. Zacznę od przesiania mąki. Mam tutaj dwie szklanki mąki. Szklanka pojemność 250, czyli jest tutaj około 320 gram. Do tego proszek do pieczenia. Proszku dodam 1,5 łyżeczki. I teraz musimy to wszystko przesiać. A to po to, aby mąkę dobrze napowietrzyć. To jest bardzo ważne. Mąka przesiana. Do tego jedna szczypta soli. Sól jest potrzebna. Wydobywa smak i aromat. Teraz troszeczkę to wymieszam. Odstawiam i działam dalej. Teraz potrzebne mi będą 3 jajka. Jajka muszę po prostu ubić na puszystą masę. Jajka będę ubijał i stopniowo będę dodawał cukier. Cukru mam 2/3 szklanki, tak jak mówię, szklanka pojemność 250. Tak więc ja biorę się za ubijanie jajek. Jajka mam wstępnie ubite, teraz stopniowo dosypuję cukier. Oczywiście nie całość. Jajka mam ubite, zobaczcie, jaka fantastycznie kremowa masa. I o to chodzi. Ale na chwileczkę odstawiam. Teraz biorę mąkę. Wlewam 2/3 szklanki oleju i 2/3 szklanki jogurtu naturalnego.
Przypominam, szklanka, pojemność 250 ml. Wsypuję jeden cukier waniliowy. Oczywiście możemy tutaj użyć aromat waniliowy lub jakiś inny smak, jeśli ktoś chce. Teraz wymieszam wstępnie. Jeśli chodzi o ciasto jogurtowe, proponuję nie mieszać tego mikserem. Do ciast jogurtowych najlepiej nadaje się właśnie rózga albo jakaś drewniana łyżka. I wymieszajmy to ręcznie. Wstępnie mam zagniecione, wyrobione i teraz mogę dolewać jajka z cukrem. Niesamowity krem. Fantastycznie ubite. I teraz wymieszajmy to delikatnie. Chwilę nam to zajmie, ale przynajmniej ciasto bez brudzenia rąk, bez brudzenia miksera i przede wszystkim szybkie, tak jak mówiłem. Szybkie, ale smaczne. I o to chodzi. Wyrobienie ciasta zajęło dosłownie 2 minuty. Także bardzo szybko to robimy. Teraz blaszka. Przelewam. Blaszka średnica 24. I za chwileczkę na to lądują śliwki. Oczywiście możemy <clears throat> użyć jakichś innych sezonowych owoców, no ale jak wiadomo, teraz sezon jest na śliwki, więc ciasto ze śliwkami. Teraz jeszcze równo to sobie rozprowadzę.
Odstawiam i działam ze śliwkami. Tak więc teraz czas na śliwki. Ja mam tutaj pół kilograma. Oczywiście tych śliwek możemy użyć no ile nam pasuje, ile nam odpowiada. Ja układam dość gęsto i u mnie, widzicie, takie śliwki giganty. Od razu układam na ciasto. Oczywiście śliwki umyte i co ważne, żeby były suche. Tak więc po umyciu musimy je wysuszyć. Może wszystkie mi jednak nie wejdą tutaj, no ale staram się upychać dość, dość ciasno. Teoretycznie moglibyśmy zostawić to ciasto takie, jakie jest, ale u mnie jeszcze obowiązkowo kruszonka. Tak więc masło. Tutaj oczywiście nie podam Wam dokładnych składników. Wszystko wedle upodobań. Czy chcecie mieć grubo, czy troszeczkę, czy może w ogóle. Ja posypuję dość obficie. Uwielbiam właśnie ciasta z kruszonką. To jest coś fantastycznego. Teraz cukier i zagniatamy. Pamiętajcie o tym, że masło musi być prosto wyjęte z lodówki. <clears throat> Nie może to być roztopione masło. Bynajmniej ja z takim nie robię. Nie wiem jak wy. Kruszonka zagnieciona. Więc teraz posypuję dość grubo, obficie. Właśnie o to chodzi. Ciasto posypane obficie. Teraz, jeśli chodzi o pieczenie, ja to ciasto będę piekł w temperaturze 160 stopni przez około 40 minut. Wstawiam do nagrzanego piekarnika, piekę góra-dół. Z tym, że jak zawsze powtarzam, swój piekarnik znamy najlepiej i wiemy, w jakiej temperaturze piec. Wiecie, u mnie 160, u Was może być za mało albo za dużo. Tak więc kontrolujcie. Ja wstawiam na 160 stopni piekarnik nastawiony 40 minut. Ciasto gotowe. Teraz najbardziej wyczekiwana chwila, czyli smakujemy. Zapach ciasta fantastyczny.
Zobaczcie. Fantastyczny, mięciutkie, delikatne. A jeśli chodzi o smak, no na pewno jest przepyszny. Stary przepis, sprawdzony, ale ciasto w tym wykonaniu jest fenomenalne. Tak więc, kochani, zapraszam do zrobienia tego ciasta. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.